Po pierwszej gali, która się zakończyła pełnym sukcesem, i pomysł Bartosza, Norberta, Tomasza pokazał, że Trzebnica z tak piękną halą widowiskowo-sportową, ponad tysiąc siedemset osób, to jest niebywałe. Sport w Trzebnicy gości codziennie, a dzisiejsza gala naprawdę bardzo pięknie wpływa na promocję naszego miasta, na kibiców, którzy tu przybyli zewsząd chyba, z całej Polski, no i zawodników, bo przecież dzisiaj walczy nasz trzebniczanin Szymon Osik, za którego trzymamy mocno kciuki. W zeszłym roku wa-, walczył też trzebniczanin i dzisiaj po raz drugi walczy trzebniczanin.
Z tego co wiem, na obecną chwilę jest wyprzedane siedemdziesiąt procent hali. Moich kibiców będzie na pewno sporo. Udało mi się sprzedać sto pięćdziesiąt jeden biletów, więc kibiców na pewno dopiszę.
Każda z waszych walk jest walką zawodową, każda z walk jest na zasadzie trzy liczenia na rundę, cztery liczenia na całą walkę.
Jak wyglądają takie ostatnie godziny przed, przed walką u ciebie w twoim przypadku?
Wyciszam się, siedzę, czasami poczytam sobie książkę.
Ja to sobie w gierkę gram. Ja mam taką gierkę w klocki, takie sobie tam siadam, odło- wyłączam się i, i gram sobie w gierkę.
No, czuję się świetnie, plan wykonany, można powiedzieć tak na sto dziesięć procent. No jestem zadowolony z siebie, że nie dałem gdzieś tam się ponieść emocjom i, i gdzieś tam tego narożnika troszeczkę szukałem. Wiedziałem, że będzie twarda walka, twardy zawodnik, że nie odpuści, kopałem, robiłem co mogłem, padał, wstawał. Także no nie była to łatwa walka, ale jestem bardzo zadowolony, że, że się udało i dopiąłem swego. Trener ostatnio wspominał, że ja prawdopodobnie no ni-, praktycznie rzadko kiedy leżyłem na tych deskach, a jak już leżyłem na tych deskach, nie wiedziałem, jak się z nich pozbierać. Dzisiaj już myślę, że to zjadłem, padłem na dechy, wstałem, czułem się tak naprawdę w pełni świadomy. To jest bardzo fajna federacja, dość taka, bym powiedział, medialna, bardzo tutaj fajny poziom jest, fajni też, można powiedzieć, organizatorzy, Bartosz Batra, Tomasz Sarara, no Tomasz Sarara to naprawdę, można powiedzieć, legenda polskiego kickboxingu, ja tam zawsze jakby w niego wierzę, zawsze gdzieś tam się troszeczkę na nim wzorowałem, także no cieszę się i mam nadzieję, że będzie kolejna walka mi, mi dana jakby na Strike King osiem i, i tyle. No cieszę się mega, jestem zadowolony i super, super, super uczucie.
Pracowałem na to zwycięstwo cały rok, bo rok temu również był tutaj Strike King, nie poszło po mojej myśli, chociaż a, nie będę się rozwodził, więc czekałem na tą szansę, los rzucił mi drugi raz taką samą, więc nic, tylko brać pełną garścią. Dzień przed galą to jednak trzeba, jest ten stres, jest wszystko, ale wyjdę trochę na hipokrytę, bo wczoraj powiedziałem, że trzeba się wyciszyć, to tamto, ale jednak śmiało, śmiało uważam, żeby dobrze zawalczyć, trzeba rozbudzić agresję i iść, trzymać się gameplanu i wiadomo, spokój. Ja swoją przygodę ze sportami walki tak naprawdę zacząłem niedawno, z pięć lat temu, więc niedługo ona trwa. Zacząłem właśnie od kickboxingu, później pojawiło się M M A, no ale z racji tego, że gala jest u mnie w mieście, no takich propozycji się nie odrzuca. W Polsce to mogę śmiało powiedzieć, że jest Liga Mistrzów, a że to kickboxing, to trochę ukłon do mojego trenera od stójki Pawła Tracza, stary kickboxer. I tak naprawdę jak on usłyszał tylko propozycję, że jest ten kickboxing, gdzie ja się trochę wahałem, bo obraziłem się na ten kickboxing rok temu, stwierdziłem, że okej, dobra, zrobimy to. No i jak widać, opłaciło się.
Jak to się mówi, znamy się na tyle, na ile nas sprawdzono i mi wydawało się, że będąc już ponad trzydzieści lat w tym sporcie, mało która walka potrafi wywołać u mnie takie górnolotne emocje, takie, takie duże wrażenia, a tak się działo w, podczas dzisiejszego wieczoru. To był naprawdę świetny event, chciałem bardzo podziękować wszystkim zawodnikom za fenomenalne walki, bo to ma być wizytówka naszej organizacji, dobre, krwawe, profesjonalne, zawodowe walki. Zacytuję klasyka, chłopaki nie płaczą. Gdy przyjeżdżają kozacy z południa, pokazać kozakom na północy, jak wygląda dobry kickboxing. Nie byliśmy jeszcze w tamtej części Polski, naprawdę podróżujemy od Małopolski przez Polskę Centralną, Dolny Śląsk. Nie mieliśmy jeszcze przyjemności, zaznaczę przyjemności być w Elblągu. Tam również jest naprawdę cała masa świetnych lokalnych fighterów, na których oczywiście będziemy, w których będziemy chcieli zainwestować. Jest Trójmiasto, jest Olsztyn, jest sam Elbląg. No zapraszam na, na świetne widowisko, bo my też naprawdę, ja sam, czy my, czy my jako zespół cały czas się uczymy, naprawdę przy pierwszej gali wydawało się, że wiemy bardzo dużo. Jesteśmy przy gali siedem, dzisiaj z, ze zdziwieniem przecieramy oczy, jak mogliśmy nie widzieć paru bardzo ważnych elementów tego projektu. To, że będzie tylko lepiej, nie zamierzamy się zatrzymywać, zapraszam serdecznie. Plany są duże, dzisiaj zdradzi-, zdradziliśmy Elbląg, który jest zaplanowany na marzec. Ja myślę, choć jeszcze nie obiecuję, ale dopinamy też jeszcze kolejną galę, która się odbędzie prawdopodobnie przed wakacjami, ale o lokalizacji na razie nie wspominam nic.